W Nowej Anglii muszą być strachy na wróble, dynie. O, to wygląda jak gruszka. Połowa października.
Liście tu.
Zaczyna się złota jesień w New England.
Możemy liście tu.
W dzisiejszym vlogu zabieram Was na taki typowe popołudnie jesienne w stanie Connecticut w rejonach Nowej Anglii, czyli na jesienny wypad, na zbieranie jabłek, na zbieranie dyń. To są takie typowe sklepiki właśnie w stanie Nowej Anglii. Są pokazane wina,
Ja chcę zbierać jabłko od drzewa.
czyli będzie można winko sobie kupić z jabłka. Jabłko z drzewa chcesz sobie zbierać?
Tak.
Wiem, kochanie, dlatego pojedziemy dalej i zobaczymy, czy tam będą otwarte sad na zbieranie jabłek, bo tu można tylko jabłka kupić, widzisz? Pełno jest jabłek i przeróżnych. Tu jest ten słynny, można też kupić apple cider, jak widać tutaj pani już kupuje, czyli krótko mówiąc ten cały sok jabłkowy. To też jest właśnie takie bardzo, bardzo popularne. Pokażę Wam, jak to wygląda. To jest przy okazji nazwa właśnie tego miejsca, w którym jesteśmy. To jest Roger Orchards. To jest też jedna z takich rzeczy, które są tu bardzo popularne w takim rejonie.
Mamusiu.
To jest maple syrup, czyli syrop klonowy.
Mamusiu. Mamusiu.
$40 plus podatek 6,5% w stanie Connecticut. Tu macie paje, też ich roboty, apple pie z jabłek. Dynie z jakiegokolwiek moglibyście sobie tutaj rodzaju wymyślić. O, to wygląda jak gruszka.
Pójdź nasze vlogi, subskrybuj na jabłki.
<laughs> Tak. Maja idzie na jabłki. Na jabłka Maja.
No i jesień jest u nas. Jesień złota piękna idzie. Gubi dużo liści. No i Hubert ma taki patent, żeby jeździć traktorem z kosiarką i kosić po prostu te liście. W Nowej Anglii muszą być strachy na wróble, dynie, kwiaty. Ja jeszcze zrobiłam u nas na lampach taką aranżację zwisającą. I wieczorem jak te lampy świecą, tak świecą, jak wiecie, do góry i na dół, to bardzo ładnie wygląda to na pomarańczowo. No i co? Flagi eleganckie, te żarówki Edisona. Bardzo fajna rzecz, taka teraz bardzo modna. Fajnie świeci na taki klimatyczny kolor żółty. No i też zasadziłam dzisiaj, nawiasem mówiąc, słuchajcie, tuję taką ozdobną w trzech miejscach. Raz, dwa i trzy. Ponieważ moje poprzednie krzaki nie przyjęły mi się i musiałam wszystkie trzy wymienić. Podjechaliśmy sobie na jezioro i Maja znalazła, słuchajcie, liścia tutaj przy brzegu i musicie zobaczyć rozmiar tego liścia. Jaki on jest wielki. On po prostu zajmuje całe torso dziecka. Też duży, nie? Ten jest jeszcze zielony. To jest jakieś w ogóle magiczne miejsce. Spójrzcie na te liście, nie? To są wielkości 24 cm, nie? Ogromne. Teraz do brzuszka przyłożę, żeby wiadomo było, jaka jest porównanie.
Połowa października. Zaczyna się złota jesien w New England.
Możemy liście tu. Robimy soczek o pomarańczowe.
Tak, robimy pomarańczowy i marchewkowy.
Pomarańczowe są dobrze na jedzenia.
A skąd? Kto ci powiedział?
No, ja wiem, mama powiedziała.
To mama jednak czasem coś mądrego powie, nie?
Tak.
Maja lubi pomarańczowy bardziej czy marchewkowy? Sok.
Ja lubię pomarańczowe. Tata nie wie, jak to robić.
Ja nie wiem, spokój.
Tak.
Najpierw Mai robimy sok, tak?
Tak.
Nie, spokojnie. Mieliśmy 4 pomarańcze, tak?
4 pomarańcze.
Tyle soczku z 4 pomarańcze.
Tak. Dziękuję.